Mamy imprezę! To wszystko to są kościdle, no. Dobre, no nie? <laughs> Mamy imprezę na chacie. No, jeszcze kilka kościdl. One tutaj ogólnie się zgromadziły, bo ta nie ma pościelonego łóżka swojego. Nie swoje się czuję, bo nie ma słuchawek. Ale one krzyczą? Ciekawe, czy sobie pójdą, kiedy ta pościeli łóżko. Mam nadzieję, że sobie pójdą. <laughs> LOL. No. Won mi stąd, to moja chata. Teraz nie będą wiedziały chyba, jak się stąd wydostać. Tak jak moja synka teraz nie wie. Dobra, przyspieszymy to. Jej, tak ciekawe. Podejdź tutaj. Podejdź tutaj. Podejdź tutaj. No. Podejdź tutaj. Podejdź tutaj. Podejdź tutaj. Podejdź tutaj. Podejdź tutaj. Może je lepiej, żeby sobie poszły spać. Dobra, to był taki krótki odcineczek z imprezą.